Ale mam stresa, wiecie, jak mi serce bije?
Ja teraz zakręciłeś na oko tak o pół koła mocniej. I, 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 i.
No nie, no jeszcze raz.
X D.
Nie.
Jeszcze raz.
Trochę inaczej zakręć, a nie tak samo dwa razy.
Nie ma tak, nie, od dołu nie było.
Ten popsuł prawie koło, ty.
Kurde, jak, jak do trzech razy, to my ci wybieramy zero.
Ile, ile, ile jeszcze razy będziesz kręcił, stary?
Patrz, no nie wierzę!
Niedobrze, niedobrze, niedobrze.
Co mam?
No, pięć dyszek, pięć dyszek.
Jest zero! I...
Teraz moje szczęście.
Zostaliśmy we trójkę, weź zero.
Kinia, nie przeciągaj tego.
Ale ja tak zawsze przyciągam, stara.
No wiem.
Jest, jest.
Jest!
Jest.
I...
Stówka! To dobrze.
Tak.
Dobra, git, git, plus, nie mam zera.
Stówka to dobrze, nice.
Nie, no gratki.
Stówka na jeden dzień to jest git.
Jestem miłosierna, ty zakręć.
Wiem, bo i tak moja kolej. Ja zrobię tak, magicznie odtąd zrobię.
No. Ta cisza, ta cisza, dźwięk koła.
O, ja też ciary mam.
Kurde.
Zero?
Wera, chciałem powiedzieć, że jestem miłosierny.
My z Werą mamy tysiąc czterysta dwadzieścia złotych na wydanie.
A teraz, teraz to!
Weron, tylko ty masz czterysta dwadzieścia, ona ma tysiąc.
No dobra, ja mam... Dobra, no to... Kurde, nie, będę miał tylko czterysta dwadzieścia złotych do wydania.